Tylko 2 minuty z małymi sekundami do końca pojedynku. No, poderwali się znów Polacy. Na spalonym Ryszard Czerwiec, arbiter nie przerywa gry. Niedokładne wybicie zaś przez Koldinga i tylko wrzut z autu dla Polaków, ale na własnej połowie. Przerzuca na prawą stronę do Bajora. Bajor faulowany wyraźnie przez Daugarda. Rzut wolny dla Polaków. Na spalonym Ryszard Czerwiec, arbiter nie przerywa gry. Niedokładne wybicie zaś przez Koldinga i tylko wrzut z autu dla Polaków, ale na własnej połowie. Z autu do końcowej linii boiska w narożniku pola karnego do Michalskiego. Po ziemi dośrodkował Majak w rękę któregoś. Gol! Jest! Jest! Gol! Jest! Sławomir Majak! Ładnie tam się zachował! Kto strzelił tego gola? Nawet nie wiem! Wojtala albo Dębiński! Cudowna akcja Polaków! My trener Smuda wpadł na boisko! My trener Smuda wpadł na boisko! 90. minuta spotkania! Widzew przegrywa 2-3. Kto strzelił tego gola? W tej chwili nieistotne, ale jest przy lewym prawym słupku! 90. minuta gry! Panie Ahmed, kończ pan! Akcja z Duńczyków, Szczęsny! Łapie piłkę! Co za nerwy! Daniel Boga, wracajcie Polacy! Wracajcie, brońcie się, Duńczycy będą strzelać! Wybij, wybij tę piłkę! Dobrze, Dębiński! Przechwycił ją! Teraz trzymaj! Daleko, daleko od bramki! Ładnie minął Koldinga! Dębiński sam na sam z bramkarzem! Dębiński! Gol nie ma! Jezus Maria!